Trzymam w ręku olejek z geranium. Opowiem Ci parę słów o nim i jak go używać. Olejek geranium ma wszechstronne zastosowania, bo i można stosować przy bólach uszu, zapaleniach uszu, posmarować za uszami i może wspierać w równowadze hormonalnej, smarowanie podbrzusza przy przedłużających się miesiączkach, przy nieregularnych miesiączkach, przy za skąpych miesiączkach. Różne, różne tematy, a jeden olejek i smaruje się kropelkę na podbrzusze raz dziennie, można dwa razy dziennie, zrobić sobie to przez cały miesiąc, można zrobić potem takie przerwy, żeby smarować sobie na przykład przez tydzień i zrobić przerwę, ale dać temu szansę. Również będzie wspierał nasze nerki, bo potrafi rozpuścić kamyki w nerkach i wtedy również możemy smarować właśnie tutaj podbrzusze, gdzie jest układ moczowy, albo z tyłu nerki. I też będzie wspierał gospodarkę węglowodanową, bo jest polecany przy cukrzycy i wtedy można właśnie wsmarowywać go w wątrobę, którą mamy po prawej stronie, ale bardziej skuteczniejsze miejsce to jest smarowanie wątroby na stopie, która znajduje się w prawej stopie. Ja mam tutaj prawą rękę podnoszę i ona się znajduje tak z boczku na środku. Warto sobie poszukać takich plansz ze stopą i odnaleźć ten punkt i właśnie tam smarowywać. Można właśnie raz dziennie, można dwa razy dziennie, delikatnie, po prostu intuicyjnie kciukiem wmasowywać. Geranium jest bezpieczne dla dzieci, można dyfuzować przy dzieciach, będzie wspierał przy kolkach, przy nerwowości, odstrasza też insekty, komary, można także właśnie go dyfuzować i smarować. Kiedy jest smarowany na ciało i na przykład na jakiś balsam, delikatny krem, to on zostawia, zobacz sobie, taki przyjemny połysk i taki jedwabistą powłokę i bardzo przyjemna skóra jest w dotyku. Czyli znowuż na krem dodać sobie właśnie kroplę geranium, nawet dwie, i wysmarować sobie całe ciało i tutaj okolice piersi i podbrzusza i całe nogi. I olejek geranium jest olejkiem samoakceptacji, miłości do siebie. No i właśnie te tematy, które opiekuję. Także zobaczmy, że cukrzyca, czyli trzustka, organ odpowiedzialny właśnie za miłość, gospodarka hormonalna, no również kamyki w nerkach tak samo właśnie są odpowiedzialne nerki za nasz dobrostan, tak? Bo kiedy mamy jakieś lęki i trudniejsze emocje, to właśnie tam będziemy odczuwać bóle i tam ten organ również będzie słabszy, bo w nerkach kumuluje się strach. Także geranium bardzo, bardzo polecany. Jeżeli tylko zapach odpowiada, ten różano-cytrynowy, także bardzo polecam, żeby używać. Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania, to śmiało pytaj.